Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam z Rogaszyc. Znowu spotykamy się z Panem Bogiem obecnym w Jego Słowie. Tak jak Bóg jest obecny pod postacią chleba i wina po przeistoczeniu w czasie mszy świętej, tak też Bóg jest obecny w swoim Słowie. Dlatego mówimy o tym, że w liturgii mamy dwa, dwa stoły, dwa ołtarze. Stół Bożego Słowa i stół Bożego Ciała. I co nam dzisiaj Bóg mówi w swoim Słowie? Posłuchajmy początku dzisiejszej Ewangelii <clears throat> według najnowszego tłumaczenia na język polski. Uważajcie, by nie zachowywać się na pokaz, gdy angażujecie się w dzieła słuszne i sprawiedliwe. Jeśli bowiem waszą motywacją będzie pragnienie zyskania ludzkiego podziwu, nie otrzymacie nagrody od waszego Ojca, który jest w niebiosach. <clears throat> Słysząc ten fragment Ewangelii według świętego Mateusza, można przywołać inny fragment z tej Ewangelii. Jezus powiedział: tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre czyny i chwalili waszego Ojca, który jest w niebie. O co więc chodzi? To, że wierzę w Pana Jezusa, ma być widoczne, czy też nie? Ale Jezus jasno na to odpowiada. Jeśli waszą motywacją będzie pragnienie zyskania ludzkiego podziwu, nie otrzymacie nagrody od waszego Ojca, który jest w niebiosach. Zyskanie ludzkiego podziwu. To nie ludziom mam się podobać. To nie do ludzi mam się dopasować. Mam się podobać Panu Bogu. Do Niego mam się dopasować. Bo On jest najważniejszy. Bo On jest początkiem i końcem wszystkiego.